Witamy w Deutz-Fahr Arena w Lauingen.
Hallo und willkommen hier in der Deutz-Fahr Arena in Lauingen. Es freut uns sehr, Ihnen heute die neuen Modelle der Serie 6 TTV genauer vorstellen zu dürfen.
Miło mi będzie zaprezentować Państwu bardziej szczegółowo nowe modele ciągników serii 6TTV. Cztery modele z silnikami o mocy od 192 koni mechanicznych w modelu 6190 TTV do 230 koni mechanicznych w modelu 6230 TTV.
Vier verschiedene Modelle mit Leistungen von 192 PS im 690 TTV bis 230 PS im 6230 TTV runden die Serie 6 TTV nach oben hin ab.
Dodatkowo model 6230 TTV dostępny jest teraz w wersji Heavy Duty, ale więcej o nim później.
Zudem ist der 6230 TTV auch in einer speziellen Heavy-Duty-Ausführung erhältlich. Hierzu aber später mehr. Auch die neuen Modelle der Serie 6 TTV werden im Deutz-Fahrland, dem modernsten Traktorenwerk Europas, gefertigt, direkt gegenüber von hier.
Nowe modele serii 6TTV produkowane są w fabryce w Deutz-Fahr-Land, najnowocześniejszej fabryce ciągników w Europie. Dzięki najwyższym standardom produkcji gwarantowana jest najwyższa jakość nowych modeli ciągników.
Dank der modernen Fertigungsanlagen wird sichergestellt, dass jeder Traktor höchste Qualitätsstandards erfüllt. In den neuen Modellen arbeiten die bekannten und bewährten Deutz-Stufe 5 Motoren mit bis zu 230 PS Maximalleistung.
Nowe modele ciągników wyposażono w sprawdzone silniki Deutz Stage 5, generujące moc maksymalną do 230 koni mechanicznych.
Neben der Motorleistung wurde auch das maximale Drehmoment erhöht.
Oprócz zwiększenia mocy maksymalnej zwiększono także maksymalny moment obrotowy. W modelu 6230 TTV osiąga on teraz imponującą wartość 970 Nm.
Es erreicht im 6230 TTV beeindruckende 970 Newtonmeter. Folglich können Sie bei der Arbeit die Motordrehzahl niedriger halten und dadurch Kraftstoff sparen.
W konsekwencji możliwa jest praca ciągnikiem z niskimi prędkościami obrotowymi silnika.
Für maximale Kühlleistung sind alle Modelle mit einem Aluminiumkühlpaket ausgestattet.
Nowe modele wyposażono w pakiet aluminiowych chłodnic. Bardziej kompaktowa konstrukcja sprawia, że maska silnika w modelu 6190 TTV została umieszczona 40 mm niżej, co zwiększa widoczność do przodu.
Dank kompakterer Bauart konnte die Motorhaube des 6190 TTV um 40 mm niedriger positioniert werden, um somit eine noch bessere Übersicht zu gewährleisten.
Z uwagi na krótsze okienka pogodowe w trakcie sezonu prac rolniczych skraca się także czas na wykonanie transportów płodów rolnych.
Angesichts immer engerer Erntefenster gewinnen kurze Transportzyklen an Bedeutung. Einzigartig in dieser Klasse bieten wir Ihnen daher nun auch für die Modelle 6210 TTV und 6230 TTV die 60 km/h Option an.
Co unikalne w tej klasie ciągników, w modelach 6210 TTV i 6230 TTV oferujemy napęd o maksymalnej prędkości jazdy nawet 60 km na godzinę.
Dank des neuen TTV-Getriebes kann die Motordrehzahl auch bei Maximalgeschwindigkeit niedrig gehalten werden und beträgt bei 60 km/h nur 1799 Umdrehungen pro Minute.
Dzięki nowej skrzyni biegów TTV obroty silnika przy maksymalnej prędkości jazdy mogą być utrzymywane na niskim poziomie i wynoszą przy prędkości maksymalnej jazdy 60 km na godzinę jedynie 1799 obrotów na minutę.
Neben der Höchstgeschwindigkeit werden Sie zudem vom Fahrverhalten aller Modelle begeistert sein. Ein extrem zügiger Richtungswechsel, eine schnelle und unterbrechungsfreie Beschleunigung sowie höchste Zugleistung bei gleichzeitig hohem Wirkungsgrad sind nur einige der Stärken des neuen stufenlosen TTV-Getriebes.
Będziesz zaskoczony odczuciami z jazdy nowymi modelami. Błyskawiczna zmiana kierunku jazdy, dynamiczne, ale płynne przyspieszanie i maksymalna siła uciągu przy dużej sprawności przekładni to tylko wybrane mocne strony nowego bezstopniowego układu napędowego.
Lassen Sie uns die Meisterleistung deutscher Ingenieurskunst am Beispiel des 6230 TTV genauer anschauen.
Przyjrzyjmy się nieco bliżej niemieckiej technologii na przykładzie modelu 6230 TTV.
Nowa bezstopniowa przekładnia TTV została opracowana od podstaw.
Das neue stufenlose TTV-Getriebe wurde von Grund auf neu entwickelt. Hierbei standen die Effizienz, Langlebigkeit und extreme Zugleistung im Vordergrund.
Skupiono się tutaj na wydajności, trwałości i ekstremalnej sile uciągu.
Nach Zehntausenden von Entwicklungs- und Teststunden ist das Ergebnis ein neuer Meilenstein im Bereich der stufenlosen Fahrantriebe in der Leittechnikbranche.
Po dziesiątkach tysięcy godzin prac projektowych i testów opracowano transmisję, która jest kamieniem milowym w zakresie bezstopniowych układów napędowych stosowanych w maszynach rolniczych.
Das einzigartige stufenlose TTV-Getriebe.
Jest to unikalna bezstopniowa przekładnia TTV.
Dank des separaten Clean Oil Hydrauliksystems wurde die Ölmenge im Getriebe optimiert, Planschverluste somit vermieden und die Effizienz erhöht.
Dzięki oddzielnemu układowi hydraulicznemu Clean Oil zoptymalizowano ilość oleju w przekładni, redukując w ten sposób straty mocy i zwiększając wydajność skrzyni.
Daneben konnten die Getriebeölwechselintervalle auf 2000 Stunden verlängert werden.
Dodatkowo okresy pomiędzy wymianami oleju przekładniowego zostały wydłużone do 2000 godzin.
Wie bei allen TTV-Getrieben beinhaltet auch das neue TTV-Getriebe je eine Kupplung für die Vorwärts- sowie Rückwärtsfahrt.
Podobnie jak w przypadku pozostałych przekładni SDF TTV, nowa skrzynia TTV wykorzystuje sprzęgła do jazdy do przodu i do jazdy do tyłu.
Zudem zwei Bereichskupplungen für die erste sowie zweite Fahrstufe.
Dodatkowo dwa sprzęgła do zmiany pierwszego i drugiego zakresu prędkości jazdy.
Im Zusammenspiel mit dem mehrstufigen Planetengetriebe und den Hydrostaten entstand ein im Aufbau einfaches, jedoch sehr effizientes hydromechanisches, leistungsverzweigtes Getriebe.
Dzięki połączeniu dwustopniowej przekładni planetarnej i hydrostatu powstała prosta, ale bardzo wydajna hydromechaniczna przekładnia z rozdziałem strumienia mocy przekazywanej na koła ciągnika.
Eine Besonderheit des TTV-Getriebes weist hierbei der Hydrostat auf.
Cechą szczególną przekładni TTV jest hydrostat, ponieważ w zależności od prędkości jazdy pompy zamontowane na przekładni mogą pracować jako pompy lub silniki hydrauliczne.
Denn je nach Fahrgeschwindigkeit arbeiten die hydraulischen Einheiten entweder als Hydropumpe oder als Hydromotor.
Jest to możliwe dzięki dwustopniowej przekładni planetarnej współpracującej ze sprzęgłami zakresu prędkości jazdy.
Möglich macht dies das zweistufige Planetengetriebe in Verbindung mit den Bereichskupplungen.
Ale teraz ruszamy z miejsca.
Lassen Sie uns nun aber losfahren.
Podobnie jak w przypadku pozostałych przekładni TTV, nowa bezstopniowa skrzynia TTV oferuje funkcję Power Zero.
Wie bei allen TTV-Getrieben bietet auch das neue stufenlose TTV-Getriebe die Power Zero Function.
Tutaj ciągnik jest utrzymywany przez napęd, dopóki wybrany jest kierunek jazdy.
Hierbei wird der Traktor nach Vorwahl der Fahrtrichtung ganz ohne ihr Zutun im aktiven Stillstand gehalten.
Podobnie jak w przypadku aktywnego hamulca postojowego, bez ingerencji ze strony operatora.
Möchten Sie nun beschleunigen, geschieht dies in der ersten Fahrstufe ganz ohne mechanische Schaltvorgänge und immer ruckfrei.
Jeśli chcesz teraz przyspieszyć, odbywa się to na pierwszym zakresie bez mechanicznej zmiany przełożeń i bez szarpnięć.
Während der zügigen Beschleunigung des Traktors nähern sich die Drehzahlen der Bereichskupplungen bis zum perfekten Synchronlauf an.
Podczas dalszego przyspieszania prędkości obrotowe sprzęgieł zakresów zrównują się, aż do osiągnięcia jednakowej prędkości obrotowej.
Hier wechselt das Getriebe vollautomatisch in die zweite Fahrstufe.
Tutaj skrzynia biegów przełącza się na drugi zakres w pełni automatycznie.
Da der Gruppenwechsel innerhalb von Bruchteilen einer Sekunde stattfindet, nimmt dies der Fahrer nicht wahr.
Ponieważ zmiana następuje w ciągu ułamków sekund, operator nawet tego nie zauważa.
In der zweiten Fahrstufe verändert sich der gesamte Kraftfluss im Getriebe.
Na drugim zakresie zmienia się przepływ strumienia mocy w skrzyni biegów.
Die Aufgaben der hydraulischen Einheiten werden getauscht.
Zmieniają się zadania podzespołów hydrostatu. Silnik hydrauliczny działa teraz jako pompa hydrauliczna, a pompa hydrauliczna działa teraz jako silnik hydrauliczny.
Der Hydromotor arbeitet nun als Hydropumpe, die Hydropumpe arbeitet nun als Hydromotor.
Jest to możliwe dzięki dwustopniowej przekładni planetarnej, która nie tylko rozdziela przepływ mocy na strumień mechaniczny i hydrauliczny, ale też łączy je później.
Möglich macht dies das mehrstufige Planetengetriebe, welches den Kraftfluss nicht nur in den mechanischen und hydraulischen Bereich aufteilt, sondern im Anschluss auch wieder zusammenfügt. Dank dieses innovativen Aufbaus bietet Ihnen das neue stufenlose TTV-Getriebe den besten Technologiemix, damit Sie Ihre Arbeit noch schlagkräftiger, komfortabler und effizienter verrichten können.
Dzięki tej innowacyjnej konstrukcji nowa bezstopniowa przekładnia TTV oferuje optymalne połączenie technologii. Dzięki czemu możesz wykonywać swoją pracę jeszcze mocniej, wydajniej i wygodniej.
Um Ihnen eine hohe Nutzlast von bis zu 5,4 Tonnen zu bieten, wurde, unabhängig von Maximalgeschwindigkeit, das zulässige Gesamtgewicht um 14,5 Tonnen erhöht.
Aby utrzymać ładowność ciągnika na poziomie 5,4 tony, zwiększono maksymalną masę dopuszczalną ciągnika do 14,5 tony, niezależnie od wersji układu napędowego.
Auf Wunsch können für die Modelle 6210 TTV und 6230 TTV die bewährten trockenen Scheibenbremsen geordert werden.
Opcjonalnie modele 6210 i 6230 TTV mogą być wyposażone w układ hamulcowy z zewnętrznymi tarczami hamulcowymi. Co więcej, wszystkie modele wyposażono w inteligentny układ sterowania amortyzacją przedniej osi, który zapewnia wysoki komfort i bezpieczeństwo jazdy.
Daneben sind für verbesserte Traktion, Komfort und Sicherheit alle Modelle serienmäßig mit der intelligenten Vorderachsfederung ausgestattet.
W modelach serii 6TTV dostępny jest także WOM przedni Dual Speed.
Für die neuen Modelle der Serie 6 TTV ist auch die Dual-Speed Frontzapfwelle lieferbar. Diese bietet zwei Drehzahlen und kann somit mit den Eco-Heckzapfwellendrehzahlen genutzt werden.
Posiada dwie prędkości i oferuje możliwość przełączania pomiędzy prędkościami Normal i Eco.
Das bedeutet maximale Effizienz bei gleichzeitig niedrigem Kraftstoffverbrauch.
Dzięki temu ciągnik zapewnia maksymalną wydajność przy niskim zużyciu paliwa w pracach z maszynami.
Dank des neuen Clean Oil Hydrauliksystems konnte die entnehmbare Ölmenge auf stattliche 60 Liter vergrößert werden.
Dzięki wykorzystaniu nowego układu hydraulicznego Clean Oil ilość oleju dostępna dla maszyn została zwiększona do imponujących 60 litrów.
Und für eine maximale Betriebszeit muss das Hydrauliköl nur alle 2000 Stunden gewechselt werden.
Żeby maksymalnie wykorzystać potencjał ciągnika, olej wymieniany jest co 2000 godzin. Skupmy się teraz na chwilę na WOM, hydraulice i podnośniku.
Fokussieren wir uns nun auf Zapfwelle, Hydraulik und den Heckkraftheber. Neben hohen Hubkräften bietet der Heckkraftheber nun zusätzlich eine Transportposition für die Unterlenker.
Oprócz dużego udźwigu, podnośnik tylny posiada także pozycję transportową ramion.
Die optionale Load-Sensing-Hydraulik mit 160 Liter pro Minute Förderleistung kann für maximale Vielseitigkeit mit bis zu 7 Zusatzsteuerventilen geordert werden.
Pompa hydrauliki Load Sensing o wydajności 160 litrów na minutę obsługuje maksymalnie do 7 obwodów hydraulicznych. Prędkości obrotowe wałka odbioru mocy wybierane są elektrohydraulicznie za pomocą przełącznika z pozycją Neutral.
Zudem werden die Zapfwellendrehzahlen nun komfortabel elektrohydraulisch geschaltet. Um eine 100-prozentige Kompatibilität mit allen zertifizierten Isobus-Anbaugeräten sicherzustellen, ist die Serie 6 TTV mit Isobus-Schnittstellen der neuesten Generation ausgestattet.
Dla zapewnienia stuprocentowej kompatybilności ciągnika z maszynami posiadającymi certyfikowany system ISOBUS, nowe modele serii 6TTV wyposażono w terminal uniwersalny najnowszej generacji.
Weitere Informationen zum Thema Isobus finden Sie unter deutzfahr.com.
Więcej informacji na temat ISOBUS dostępne na stronie deutzfahr.com.
Ab sofort können alle Modelle der Serie 6 TTV mit der voll integrierten Frontladervorbereitung ReadyKit ab Werk geordert werden.
Od teraz wszystkie modele serii 6TTV mogą być fabrycznie wyposażone w zintegrowany zestaw przygotowania do ładowacza czołowego ReadyKit.
In Verbindung mit der EasySteer Schnelllenkung und dem einstellbaren Power Shuttle werden schnelle Ladezyklen erreicht.
W połączeniu z układem kierowniczym EasySteer i regulowanym rewersem Power Shuttle ciągnik może z ładowaczem pracować szybko i płynnie.
Zusammen mit dem Profiline Frontlader FZ80.1 erhalten Sie mit den neuen Modellen der Serie 6 TTV leistungsstarke Frontladertraktoren.
Podłączając wysięgnik ładowacza FZ80.1 otrzymujesz kompletny zestaw do prac przeładunkowych. Dzięki wysokości unoszenia wynoszącej 4,5 metra i sile zrywania na poziomie 3750 dekanewtonów będziesz zaskoczony parametrami i wydajnością.
Dank der Aushubhöhe von über 4,5 Metern sowie einer Ausbrechkraft von über 3750 Dekanewton werden Sie von der Schlagkraft und Leistungsfähigkeit begeistert sein. Aber lassen Sie uns nun einen Blick in die MaxiVision-Kabine werfen.
Przejdźmy teraz do wnętrza kabiny MaxiVision.
Sobald Sie in der neuesten Generation der MaxiVision-Kabine Platz genommen haben, wird Ihnen das neue Lenkrad sowie die neuen grafischen Oberflächen des iMonitors und des Infocenters auffallen.
Po zajęciu miejsca na fotelu operatora w nowej kabinie MaxiVision od razu zauważysz nowe koło kierownicy oraz nową grafikę na wyświetlaczu deski rozdzielczej i ekranie iMonitora.
Für maximalen Komfort bietet der Max Dynamic Ledersitz zusätzlich zum aktiven Klimasystem auch einen 23 Grad Drehadapter sowie einen neuen ergonomischen Verstellmechanismus der Armlehne.
Dla maksymalnego komfortu skórzany fotel Max Dynamic oferuje system klimatyzacji, możliwość obrotu o kąt 23 stopni oraz nowy zintegrowany system regulacji pozycji podłokietnika. Dodatkowo zmieniono pozycję elementów systemu amortyzacji kabiny.
Darüber hinaus wurde die Position der pneumatischen Kabinenfederung optimiert. Neben der Monitorschiene sind auch zwei USB-Ladegeräte integriert worden, damit Ihre mobilen Geräte den ganzen Tag über einsatzfähig bleiben.
We wnętrzu dostępny jest uchwyt do montażu dodatkowych monitorów i dwa gniazda USB, dzięki którym możliwe jest ładowanie urządzeń mobilnych w trakcie jazdy.
Und die Klimaanlage bietet jetzt zwei zusätzliche Düsen und ein verbessertes Filtersystem für maximale Leistung bei gleichzeitig leiserem Betrieb.
Układ klimatyzacji wyposażono w dodatkowe dysze nawiewów i zmodernizowany system filtrów kabinowych.
Dank den neuesten Technologien für Spurführung und Telemetrie erreichen Sie maximale Präzision und Effizienz an langen Arbeitstagen.
Najnowsze systemy automatycznego prowadzenia i telemetrii umożliwiają pracę z maksymalną precyzją i wydajnością.
Dabei unterstützt sie auch die Autoturn-Funktion, welche den Traktor am Vorgewende vollautomatisch und ohne manuelles Zutun wendet.
Operator otrzymuje także wsparcie w postaci funkcji Auto-Turn z automatycznym prowadzeniem na uwrociach pola.
Die dafür benötigte präzise und zuverlässige Positionierung wird mit dem neuen SR20-Empfänger sichergestellt.
Stabilny i dokładny system pozycjonowania wykorzystuje nowy odbiornik SR20.
Dieser empfängt verschiedenste Satellitensysteme, darunter auch das neue europäische Galileo-Satellitensystem.
Odbiera on szereg sygnałów z różnych systemów satelitarnych, w tym europejskiego Galileo.
Daneben wechselt das neue Modem zur Nutzung von RTK-NTRIP immer in das lokal bestverfügbare Mobilfunknetz und ist selbstredend LTE-fähig.
Dodatkowo modem CTM automatycznie przełącza się pomiędzy operatorami sieci telefonii komórkowych, co zapewnia najlepszy dostęp do poprawki RTK NTRIP.
Standardmäßig beinhalten die Modelle der Serie 6 TTV ein Datenpaket.
Modele TTV posiadają także pakiet danych. Bezpłatny pakiet w pierwszym roku użytkowania obejmuje także roczną licencję na telematykę SDF Fleet Management.
Kostenlos im ersten Jahr bietet es eine Lizenz für das SD Flottenmanagement. Mit diesem können Sie maschinenspezifische Daten in Echtzeit empfangen, dadurch den Traktor analysieren, überwachen und Einsätze optimieren.
Pakiet umożliwia komunikację z ciągnikiem w czasie rzeczywistym, analizowanie parametrów pracy i optymalizowanie ustawień.
Zudem beinhaltet es einen Fernzugriff, um im Bedarfsfall sofortige Unterstützung durch den Händler zu erhalten.
Pozwala także na wykorzystanie wsparcia zdalnego, jeśli jest taka potrzeba.
Es ermöglicht auch die Nutzung der AgriRouter Datenaustauschplattform.
System może pracować z platformą AgriRouter do transferu danych.
Die Austauschplattform transportiert die Daten zuverlässig vom iMonitor zum gewünschten Endpunkt und vereinfacht damit Ihre Arbeitsprozesse.
AgriRouter przesyła dane pomiędzy ciągnikami lub ciągnikami i maszynami, upraszczając Twoją pracę.
Wie Sie sehen, ist der iMonitor Ihr zentrales Bedienelement.
iMonitor to centrum sterowania funkcjami ciągnika. Łączy w sobie terminal do obsługi ciągnika ze sterownikiem do systemu nawigacji z autoprowadzeniem.
Er vereint verschiedenste Funktionen des Traktors sowie der Spurführung.
Co więcej, może pokazywać obraz z maksymalnie 4 kamer.
Zudem können bis zu 4 Kameras dargestellt werden. Erweiterten Bedienkomfort bietet Ihnen das MMI mit seinen 3 programmierbaren Kursbefehltasten.
Panel sterowania MMI z trzema programowalnymi przyciskami i pokrętłem zwiększa możliwości sterowania konsolą.
Die Getriebehauptseite des iMonitors bietet nun die Möglichkeit, zusätzlich 3 individuell einstellbare Fahrzeuginformationen anzuzeigen.
Okno z ustawieniami układu napędowego ciągnika w iMonitorze posiada teraz 3 programowalne pola.
Da der iMonitor eine Vielzahl an Funktionen zeitgleich darstellen kann, gibt es zudem die Möglichkeit, den Bildschirm flexibel mit einem Tablet zu erweitern.
Ekran iMonitora może wyświetlać w jednej chwili dużą liczbę informacji, dlatego też istnieje możliwość wykorzystania dodatkowego monitora w postaci tableta. Dzięki bezprzewodowemu połączeniu do iMonitora na ekranie tableta można wyświetlać system nawigacji lub okno terminala uniwersalnego Isobus.
Dank Xtend wird dieses mit dem iMonitor verbunden und ist anschließend in der Lage, die Spurführung oder ein Isobus-Universalterminal anzuzeigen.
Na przykład ekran iMonitora może pokazywać system nawigacji z możliwością niezależnego sterowania do 200 sekcji roboczych maszyny.
Somit kann man zum Beispiel mit dem iMonitor die Spurführung verwenden und das automatische Schalten der bis zu 200 Teilbreiten verfolgen, während man am Tablet das Isobus Universalterminal darstellt.
W tym czasie na ekranie tableta mogą być pokazywane informacje z terminala uniwersalnego do sterowania funkcjami maszyny przez Isobus.
Da das Tablet kabellos mit dem iMonitor verbunden ist, können Sie es zudem bequem von außerhalb der Kabine bedienen, direkt am Anbaugerät Einstellungen vorzunehmen.
Z tableta można korzystać stojąc na zewnątrz kabiny przy maszynie.
Modele serii 6TTV wyposażono w funkcję TIM.
Gerüstet für die Zukunft ist die Serie 6 TTV Team Ready.
Funkcja TIM daje dwukierunkową komunikację pomiędzy ciągnikiem i maszyną.
TIM erlaubt eine Kommunikation zwischen Traktor und Anbaugerät in beide Richtungen. Das Ergebnis?
W rezultacie maszyna może sterować wybranymi funkcjami ciągnika, takimi jak na przykład jazda czy obwody hydrauliki.
Das Anbaugerät steuert automatisch bestimmte Funktionen des Traktors, wie zum Beispiel die Steuerung der Fahrgeschwindigkeit oder das Öffnen der Ballenkammer. Da die Maschine so optimal ausgenutzt werden kann, steigert TIM die Effizienz und Qualität der Arbeit, während der Fahrer zeitgleich entlastet wird.
To maksymalizuje wykorzystanie maszyny, zwiększa wydajność, jakość wykonywanej pracy i komfort operatora.
Während der Entwicklung der neuen Modelle wurde besonderes Augenmerk auf beste Funktionalität und Benutzerfreundlichkeit gelegt.
Już na etapie opracowywania nowych modeli duży nacisk położono na łatwość wykonywania obsługi ciągnika.
Die verbauten Hochleistungsluftfilter beinhalten für maximale Standzeit serienmäßig Zyklonvorabscheider, welche 95% der Grobpartikel im Voraus abscheiden.
Dla wydłużenia cyklu pracy filtru powietrza obudowa filtra powietrza posiada spiralne kanaliki, dzięki którym 95% większych drobin zanieczyszczeń jest wychwytywana na wejściu do filtra powietrza.
Damit sie auch lange Einsatztage überstehen, fasst der neue Kraftstofftank nun 420 Liter.
Nowy zbiornik paliwa mieści teraz 420 litrów oleju napędowego, co zapewnia długi czas nieprzerwanej pracy.
Im Auftritt haben wir einen Druckluftanschluss integriert, mit welchem Sie die Kühler und die Kabine reinigen können.
Pod schodkami do kabiny umieszczono końcówkę sprężonego powietrza, którą można wykorzystać w trakcie czyszczenia chłodnic lub wnętrza kabiny.
Die dafür benötigte Druckluftpistole samt Schlauch kann komfortabel im zusätzlichen Werkzeugkasten oberhalb des Tanks gelagert werden.
Pistolet i przewód podłączany do końcówki mogą być przechowywane w dodatkowej skrzynce narzędziowej.
Auf der gegenüberliegenden Seite befindet sich eine zweite Werkzeugkiste.
Po drugiej stronie zamontowano drugą skrzynkę narzędziową. Pod nią wyprowadzono klemę akumulatora.
Unterhalb haben wir einen Überbrückungspol integriert. Und zur Überprüfung der Sicherungen können Sie die Testfunktion auf der Platine in der Kabine nutzen.
Aby sprawdzić sprawność bezpieczników, operator może użyć funkcji testera w skrzynce bezpieczników w kabinie.
Um Ihnen eine noch schnellere Wartungsroutine zu ermöglichen, wurden auch die Positionen der Ölstandsgläser optimiert.
Aby przyspieszyć rutynowe czynności obsługowe, zoptymalizowano pozycję wskaźników poziomu oleju. Można teraz w prosty sposób kontrolować poziom oleju w przekładni przedniego WOM Dual Speed, skrzyni biegów i układzie hydraulicznym Clean Oil.
Zusätzlich zu den Schaugläsern des Getriebe- und des Frontzapfwellenöls lässt sich nun auch der Ölstand des Clean Oil Hydrauliksystems leichter kontrollieren. Im Heck wurden die Anschlüsse bewusst tief angeordnet, damit Sie Ihre Anbaugeräte leicht ankuppeln können.
Z tyłu ciągnika gniazda hydrauliki zostały umieszczone nisko. To ułatwia podłączanie przewodów podczas agregowania maszyn.
Sollten Sie diese an die K80 kuppeln, profitieren Sie zusätzlich von einer Stützlast von 4 Tonnen und dies sogar bei 60 km/h.
Zaczep z kulą K80 posiada udźwig nawet 4 ton, także przy wersji napędu 60 km na godzinę.
Je nach Ihren Anforderungen können die Modelle der Serie 6 TTV mit einem hydraulischen, einem pneumatischen oder einer Kombination aus beiden Anhängerbremssystemen ausgestattet werden.
W zależności od potrzeb modele serii 6TTV mogą być wyposażone w pneumatyczne, hydrauliczne hamulce przyczep lub obydwa układy jednocześnie.
Das hydraulische Bremssystem bietet eine Dual-Mode-Funktion, die es Ihnen ermöglicht, neue und alte Anhänger anzuschließen.
Hydrauliczne hamulce przyczep Dual Mode umożliwiają podłączenie do ciągnika starszych i nowych przyczep.
Daneben beinhaltet das pneumatische Bremssystem ein patentiertes Advanced Trailer Brake Management, kurz ATBM.
Jednocześnie pneumatyczny układ hamulcowy przyczep może być wyposażony w opatentowany system Advanced Trailer Brake Management.
Für verkürzte Ansprechzeit beaufschlagt ATBM Druck, sobald Schub erkannt wird.
System zwiększa ciśnienie w układzie po wykryciu nacisku na napęd ciągnika ze strony przyczepy lub maszyny.
Während des Bremsvorgangs optimiert es zudem die Bremsleistung der Anhänger.
Pozwala to na optymalizację działania hamulców zestawu i zredukowanie drogi hamowania oraz poprawę stabilności.
Somit wird der Bremsweg signifikant reduziert und die Stabilität beim Bremsen erhöht. Für noch mehr Sicherheit und Komfort im Transport können die neuen Modelle der Serie 6 TTV mit einer Motorbremse ausgestattet werden.
Dla jeszcze wyższego komfortu i bezpieczeństwa w transporcie nowe modele 6TTV mogą być wyposażone w hamulec silnikowy. W trakcie hamowania silnikiem system dodatkowo uruchamia także napęd wentylatora silnika.
Für eine optimierte Verzögerung aktiviert diese vollständig den Viskolüfter. Beste Tonqualität erhalten Sie in der MaxiVision Kabine mit dem optionalen DAB Plus Radio, welches
Dla wysokiego poziomu jakości dźwięku w kabinie MaxiVision montowane jest radio cyfrowe DAB+.
które obsługuje system głośno mówiący w standardzie.
Serienmäßig eine Freisprechfunktion enthält. Über das Infocenter Pro haben Sie schnellen Zugriff auf Ihre letzten Anrufe und über Bluetooth können Sie Ihre Lieblingssongs direkt von Ihrem Smartphone aus abspielen.
Wyświetlacz InfoCenter Pro na desce rozdzielczej pokazuje ostatnie połączenia, a dzięki łączności Bluetooth możliwe jest także odtwarzanie utworów muzycznych bezpośrednio ze smartfona. Dźwignia gazu ręcznego posiada teraz także nową funkcję minimalnych obrotów silnika.
Das nun geteilte Handgas werden Sie sicherlich zu schätzen wissen. Denn damit können Sie spielend leicht die minimale Motordrehzahl festlegen, während Sie mit dem EcoPower-Potentiometer die maximale Drehzahl begrenzen.
Obroty maksymalne regulowane są pokrętłem EcoPower, tak jak dotychczas.
Damit Sie auch zu später Stunde voll konzentriert bleiben, beleuchten die 23 LED-Arbeitsscheinwerfer den Bereich rund um die Serie 6 TTV extrem hell und weit aus.
Dla pełnej koncentracji operatora na wykonywanej pracy ciągnik może być wyposażony w maksymalnie 23 reflektory robocze LED. Po skończonej pracy i po wyłączeniu zapłonu, dzięki funkcji Coming Home reflektory mogą pozostać włączone na określony czas.
Und nach getaner Arbeit können Sie dank der Coming Home-Funktion den Abstellplatz Ihrer neuen Serie 6 TTV sicher verlassen. Sie sehen, die neuen Modelle der Serie 6 TTV sind wahre Multitalente und bieten die besten Technologien für professionelle Landwirte und Lohnunternehmer.
Nowe modele serii 6 TTV to nowoczesne i bardzo uniwersalne maszyny dla nowoczesnych rolników.
Für extreme Einsatzbedingungen ist das Modell 6230 TTV zusätzlich in einer speziellen Heavy-Duty-Ausführung lieferbar.
Do wyjątkowo ciężkich prac model 6230 TTV dostępny jest także w wersji Heavy Duty.
Mit dem 6230 TTV HD können Sie dank des verbauten 505 Liter Kraftstofftanks auch die längsten Einsatztage überstehen.
Ciągnik 6230 TTV HD posiada zbiornik paliwa o pojemności 505 litrów. Wyposażenie opcjonalne obejmuje jeszcze większe koła.
Zudem sorgen die größeren Reifenkombinationen für noch besseren Vortrieb.
Maksymalna masa dopuszczalna tego modelu to 15,5 tony, co przekłada się na ładowność o 600 kg wyższą w porównaniu z wersją standardową.
Daneben bietet Ihnen die HD-Variante ein zulässiges Gesamtgewicht von 15,5 Tonnen und somit gut 600 Kilo mehr Zuladung.
Opcjonalny układ hydrauliczny z pompą Load Sensing 210 litrów na minutę oraz 90 litrów oleju dostępną do napędu maszyn sprawia, że ciągnik może pracować z najbardziej wymagającym osprzętem.
Dank der optionalen Load-Sensing-Anlage mit 210 Liter pro Minute Pumpenleistung und 90 Liter entnehmbarer Ölmenge werden auch die Anforderungen der anspruchsvollsten Anbaugeräte erfüllt. Mit den neuen Modellen der Serie 6 TTV von 192 bis 230 PS haben Sie immer komfortable und leistungsstarke Partner an Ihrer Seite.
Gama modeli serii 6 TTV z ciągnikami wyposażonymi w silniki o mocy od 192 do 230 koni mechanicznych sprawia, że masz do dyspozycji mocne maszyny. Jeśli poszukujesz ciągnika bardziej kompaktowego, który będzie oferował większą zwrotność przy wydajnej hydraulice i dużej ładowności, model 6190 TTV będzie właściwym wyborem.
Suchen Sie nach einem kompakten und extrem wendigen Modell mit hoher Hydraulikleistung sowie hoher Zuladung, dann ist der neue 6190 TTV genau das Richtige für Sie.
Jeśli szukasz maszyny z dużym rozstawem osi, pozwalającej na szybką jazdę, modele 6210 i 230 TTV sprawdzą się doskonale.
Möchten Sie darüber hinaus von 60 km/h Endgeschwindigkeit sowie eines längeren Radstandes profitieren, dann sind die Modelle 6210 TTV und 6230 TTV die beste Wahl. Hergestellt im Deutz-Fahrland in Lauingen, vereinen alle Modelle exzellente Leistung mit herausragender Qualität und innovativer deutscher Technik.
Wszystkie modele produkowane w Deutz-Fahr Land w Lauingen oferują doskonałe parametry użytkowe, wysoką jakość wykonania i innowacyjną niemiecką technologię.
Für zusätzliche Informationen besuchen Sie deutzfahr.com oder wenden Sie sich an Ihren Deutz-Fahr-Händler vor Ort, um noch mehr zu erfahren und eine Vorführung zu vereinbaren.
Więcej informacji na stronie deutz-fahr.com lub u lokalnych przedstawicielów marki Deutz-Fahr.
Erstklassige Leistung, die neue Serie 6 TTV von Deutz-Fahr.
Parametry klasy premium. Nowa seria 6 TTV marki Deutz-Fahr.